Witam, a dziś coś innego niż tornada. Mniej więcej taki pierwszy odcinek próbny na serię, czy o danych autach, czy nadają się do storm chasingu. Więc na pierwszy odcinek bierzemy Subaru Forester 3. Zapraszam do oglądania. Dziś sprawdzamy Subaru Forester trzeciej generacji i odpowiadam na pytanie, czy auto nadaje się do storm chasingu i jak poradziłoby sobie w ekstremalnych warunkach pogodowych. Subaru Forester 3 był produkowany w latach 2008-2013. To kompaktowy SUV, który na pierwszy rzut oka nie wygląda jak bestia do zadań specjalnych, ale jego największą bronią jest coś innego. Stały napęd AWD, nie dołączany, tylko działający cały czas. Prześwit około 215 mm, silnik benzynowy i diesel, najczęściej 2.0 i masa od 1500 do 1600 kg. Ma również napęd na 4 koła, co w błocie, ulewie i na śliskich drogach jest kluczowe. Podczas intensywnych opadów deszczu Forester może pokazać mocne strony. Stały napęd AWD sprawia, że auto lepiej trzyma tor, rzadziej wpada w poślizg i daje kierowcy większą kontrolę na zalanych drogach, więc ma większą przewagę nad autami z napędem na jedną oś. Storm chasing bardzo często kończy się zjazdem z asfaltu na polną drogę, pobocze lub czasami pole. I tutaj Forester radzi sobie zaskakująco dobrze. Wysoki prześwit zmniejsza ryzyko zawieszenia się na podwoziu. AWD pomaga wydostać się z błota. To nie jest może rasowa terenówka, ale w realnych warunkach burzowych jest całkiem niezła. Wiatr to jeden z największych wrogów Storm Chasera. Forester 3 jest dość wysoki, stosunkowo lekki jak na SUV-a. Przy silnych porywach auto może być bardziej podatne na podmuchy boczne niż ciężki pick-up, czy na przykład Land Cruiser, czy coś takiego. Jednak nisko położony silnik Boxer obniża środek ciężkości, <coughs> przepraszam, co poprawia stabilność. Przy wiatrach burzowych i szkwałach jest nawet ok. Przy ekstremalnych warunkach wymaga ogromnej ostrożności. A co z tornadem? Trzeba powiedzieć jasno, żadne seryjne auto osobowe nie jest bezpieczne w bezpośrednim kontakcie z tornadem, ale teoretycznie. Przy bardzo słabych tornadach typu F0 Forester mógłby przetrwać bez poważnych uszkodzeń, jeśli nie ma latających obiektów. Przy EF1 ryzyko jest już ogromne.
przy F2 i wyżej, auto nie ma żadnych szans. Największym zagrożeniem nie jest sam wiatr, ale latające przedmioty, gałęzie, znaki, fragmenty dachów, no i czasami nawet inne <laughs> samochody. Forester ma dość pionową szybę, większe ryzyko uszkodzeń od gradu, dobre wycieraczki, pozycję za kierownicą, dobrą widoczność wokół auta. Jeśli będzie grad wielkości piłek golfowych, karoseria ucierpi, szyba może pęknąć, jak w większości aut tej klasy. Na plus dobra pozycja za kierownicą, przewidywalne zachowanie auta, napęd 4x4 AWD zwiększa kontrolę. Na minus brak specjalnych wzmocnień, standardowe szyby. To auto nie chroni przed tornadami, ale pomaga uniknąć najgorszego, jeśli zachowasz rozsądek. Ocenę końcową weźmiemy sobie tak na kilka. Stabilność w burzy 7 na 10. Jazda po błocie i po poboczach 8 na 10. Odporność na wiatr 6 na 10. Storm chasing tak teoretycznie, jeśli nie będziecie, jeśli ktoś nie wjedzie w tornado, to 7 na 10. Bezpieczeństwo 6, 5 na 10. Subaru Forester 3 to bardzo dobry wybór dla kogoś, kto chce obserwować burzę, a nie z nimi walczyć, wjeżdżając w tornada. Nie jest to auto do gonienia tornad, ale świetnie sprawdzi się w trudnych warunkach pogodowych, ulewach, błocie i nagłych zmianach pogody. Jeśli ktoś go używa rozsądnie, daje przewagę tam, gdzie zwykłe auta muszą zawrócić. Więc podsumując, jeśli ktoś chce patrzeć na burzę, na tornado, trzymać się w dobrej odległości, jest to dobre auto. Do samego bycia blisko tornado powyżej F2 nie jest to dobre, czyli podsumowanie, nie bardzo nadaje się do storm chasingu. W następnym materiale omówimy sobie już inny samochód, Toyota Camry. Możecie również pisać, jakie auta mogę jeszcze w tym, można powiedzieć, nowej serii, jakie auta mogę jeszcze sprawdzić. To tyle, cześć.